Witam mordeczki, Sport Prediction, przed nami film na wtorek, gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Lecimy z wtoreczkiem, z bombeczkami, jest tylko jedna Ajaccio Dunkierka na dwójce za 8,20. Kursy powyżej 2,0 to Oxford United z Milton Keynes za 2,40, Noah Ararat jedyneczka 2,40, Randers przegrywa u siebie z Silkeborgiem za 2,65, Portadown Dungannon dwójeczka 2,40, Supernowa Daugavpils 2,15 na dwójce i Hallescher przegrywa u siebie z Osnabrückiem za 2,10. Remisy to Villarreal Valencia za 4,25, Nublense Everton 3,20, El Gais Ceramica Cleopatra 2,70 i RFS Valmiera 3,55. Królewski kuponik na wtorek to wygrana Fulham po całości, Bartom z Rowrem na overze 1,5 brameczki i Noah Ararat i 1 iksik do wyjęcia 1255 z kuponu królewskiego na wtorek. A Liga Typera to mecz Liverpoolu z Manchesterem United. Odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a on zostanie zaktualizowany już w filmie statystycznym. Ten filmik dzisiaj zostanie nagrany w nocy, tak więc pewnie na serwerze pojawi się z rana w dniu jutrzejszym. A ja zapraszam zainteresowanych do grup VIP-owskich. Z piłki nożnej jest VIP Standard i VIP Premium. Mamy również grupy z Formuły 1, w tym tygodniu wyścig we Włoszech, a w tej grupie członkowie otrzymują kuponiki królewskie w dniach kwalifikacji, jak i wyścigów głównych. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ona już zostanie zaktualizowana w filmie statystycznym. A ja zapraszam do oglądania innych filmików na kanale. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Życzę powodzonka i do usłyszenia w kolejnych filmikach.